Zawsze chciałam mieć swój salon. Najbardziej popchała mnie do tego pandemia w sumie, kiedy przestałam pracować w poprzednim miejscu pracy. Zobaczyłam, ile ludzi tak naprawdę pytało się o to, czy ich obetnę, czy zrobię kolory i zaczęłam przyjmować ich po prostu w domu. No może nie były to jakieś najlepsze warunki, ale było mi bardzo miło, kiedy odwiedzaliście mój dom, kiedy mogłam po prostu tam też Wam pomagać, obcinać Wasze włosy, farbować. No i wtedy po prostu taka myśl mi przyszła, że to jest ten czas, kiedy mogę zrobić to. No i zaczęłam się rozglądać po prostu za lokalami. No i później już tak poszło. No i codziennie przychodzę tutaj do tego miejsca z myślą, że to nie jest moja praca, tylko tak naprawdę drugi dom. Bardzo lubię tu być. Kawa tu smakuje najlepiej. No i też cieszę się, że mogę spotkać Was, czyli super ludzi, którzy opowiadają mi o swoich historiach, przeżyciach. Jestem też trochę takim psychologiem. <laughs> No i cieszę się, że tutaj jestem. Bardzo cieszę się, że mam stałych klientów. Jest ich bardzo duże grono. Są to już w zasadzie moi koledzy, przyjaciele. Też nie uważam, że jestem we wszystkim najlepsza, dlatego chciałabym, żeby każdy jednak sam zobaczył, jak to wygląda. Jednak do wszystkich podchodzę indywidualnie. Tutaj super spędzam czas, zawsze staram się, aby te usługi były na najwyższym poziomie, dlatego też doszkalam się cały czas. No i również zapraszam nowych klientów. Myślę, że atmosfera jest super, dlatego chętnie wracacie. Cały czas poszerzam swoją wiedzę poprzez szkolenia, poprzez rozwój. Sama też kiedyś, to jest takie moje marzenie, chciałabym zostać szkoleniowcem z koloryzacji. Bardzo, bardzo to lubię.
No kochani, jak widać, Magdalena jest wspaniałym fryzjerem. Chodzę do niej już chyba cztery lata. Zawsze czuję się indywidualnie zaopiekowana, rozumie moje potrzeby, rozumie, co do niej mówię i zawsze, ale to zawsze jestem zadowolona. Także serdecznie zapraszam wszystkich, e, którzy chcą mieć piękne, zdrowe włosy.
I pamiętajcie, że za pięknem każdej kobiety i mężczyzny stoi fryzjer, który kocha swoją pracę. To chyba ja. <laughs>